Ten film poświęcę konkretnemu produktowi wspomnianemu przeze mnie w materiale ogólnym dotyczącym ładowarek. Mam przed sobą ładowarkę Redox Beta. To kompaktowa ładowarka z wbudowanym balanserem. Ładowarka służy do ładowania wszystkich dostępnych na rynku modelarskim ogniw. Jest to dość prosta ładowarka, jednak wiem, że dla początkujących może ona wydawać się w pewnym stopniu skomplikowana. Dlatego postaram się przybliżyć Wam zasady jej obsługi, przechodząc przez funkcje, które ładowarka oferuje. Pokażę, jak podłączyć pakiety LiPo, LiFe oraz NIMH i w jaki sposób należy skonfigurować ładowarkę, aby poprawnie ładować ogniwa i pakiety. Dla tych, którzy jeszcze nie podjęli decyzji co do zakupu ładowarki dla siebie, pokażę, co otrzymacie, kupując ten produkt. Otóż obok samej ładowarki, złącza serwisowego w zestawie znajdziecie zasilacz oraz komplet przydatnych kabli, pozwalający podłączyć do ładowarki pakiety z różnymi standardami podłączeń oraz kable pozwalające korzystać z ładowarki, zasilając ją z akumulatorów. W zestawie znajdziecie również instrukcję obsługi. Przejdźmy do praktycznej obsługi tego urządzenia. Mam tu pakiet litowo-polimerowy o pojemności 2200 mAh składający się z trzech cel, czyli ogniw, i prąd ładowania dla tego pakietu wynosi 1C. Podłączam ładowarkę do prądu i podpinam pakiet przewodami zasilającymi oraz podłączam pakiet do złącza serwisowego. To nie jest konieczne, ale jak już wcześniej w filmie o ogniwach litowo-polimerowych mówiłem, warto jest go użyć, aby napięcie w poszczególnych celach naszego pakietu było jednakowe. W głównym menu wybieram program LipoBat. I tu patrzcie. Do poruszania się pomiędzy poszczególnymi opcjami w głównym menu używam przycisku BAT Type Stop oraz DEC. Wybór trzeba zatwierdzić przyciskiem Start Enter. Aby wrócić do poprzedniego menu, używamy przycisku BAT Type Stop. Wybieramy program LipoBat i zatwierdzamy wybór, wciskając Start Enter. Teraz ponownie wciskamy Start Enter i zaczyna nam migać wartość informująca, jakie natężenie prądu ładowania będzie realizowane przez ładowarkę. W naszym przypadku maksymalny prąd ładowania to 2,2 A. Teraz ponownie wciskamy Start Enter. Dalej strzałkami w lewo lub w prawo przyciski DEC INC wybieramy napięcie ładowania. Dla mojego pakietu jest to 11,1 V. Wciskam ponownie Enter. Teraz żadna z wartości nie miga, a parametry ładowania są ustawione dla mojego pakietu poprawnie.
Teraz wciskam i przytrzymuję przycisk Enter Start. Do chwili, gdy ładowarka wyświetli parametry pakietu, które sama wykryła i poprosi mnie o potwierdzenie rozpoczęcia ładowania. Potwierdzam rozpoczęcie procesu ładowania, przyciskając jeden raz przycisk Enter Start. OK, ładowanie rozpoczęte, ale wróćmy jeszcze do poprzedniego menu. Wciskam przycisk Stop, przerywam ładowanie i jestem w trybie LiPo Charge. Teraz strzałkami w lewo lub w prawo mogę wybrać programy związane z pakietami LiPo. Balance, Fast Charge, Storage, Discharge, Charge. Znaczenie tych funkcji znajdziecie w filmie ogólnym o ładowarkach. Używając ponownie przycisku Stop wróciliśmy do najwyższego poziomu menu. Znów jesteśmy w menu głównym. Teraz podłączę do ładowania pakiet NIMH z poziomu menu głównego. W tym celu wciskam jeszcze raz przycisk Stop lub Dec, aż znajdę program NIMH BAT. Zatwierdzam jego wybór. W tym programie mogę ustawić jedynie natężenie prądu ładowania, więc dla swojego pakietu, który wcześniej przygotowałem, to pakiet o pojemności 1800 mAh, ustawiam prąd 1,5 A. Nigdzie mi się nie śpieszy, więc ustawiam nieco niższy prąd, chociaż mógłbym ustawić nawet 1,8 A. Gdy prąd ładowania jest już ustawiony, mogę rozpocząć ładowanie. Sprawa ma się tak samo jak w poprzednim przypadku. Klikając strzałkę w lewo lub w prawo, mam możliwość ustawienia programu NIMH Discharge dla rozładowania pakietu oraz NIMH Cycle dla cyklowania pakietu. Tu mam wybór między cyklowaniem w postaci rozładowania i ładowania lub ładowania i rozładowania. Mogę ustawić maksymalnie 5 cykli. Wróćmy znów do menu głównego. Teraz pokażę Wam, jak skonfigurować ładowarkę, aby podłączyć do niej pakiet LiFe o pojemności 1600 mAh. W głównym menu wyszukujemy program UserSet i przechodzimy dalej. W pierwszym okienku, które nam się pokazuje, widzimy LiPo, a niżej wielkość napięcia. Jeżeli wciśniemy w tym momencie zielony przycisk Enter, to wartość napięcia zacznie mrugać i możemy teraz wybierać pomiędzy napięciami charakterystycznymi dla ogniw litowych. My ustalamy napięcie 3,3 V, czyli napięcie nominalne dla jednego ogniwa LiFe. Wciskam jeszcze raz przycisk Start i w tym momencie cofam się do menu głównego, w którym wyszukuję opcji LiFe BAT. W tym trybie dalej postępuję dokładnie tak samo jak w trybie LiPo BAT. Odnalezienie LiFe niestety nie jest intuicyjne, dlatego warto to zapamiętać. Ok, myślę, że rozwiązałem najczęściej występujące zagadki związane z użytkowaniem tej ładowarki. Ale wybierzmy się jeszcze raz na wycieczkę po menu, podczas której krótko będę informował Was o tym, do czego służą zapisane tam opcje.
Warto zwrócić uwagę na program Save Data oraz Load Data. Wybierzmy ten pierwszy. Możemy tu zapisać i zapamiętać ustawienia dla aż 5 różnych rodzajów akumulatorów. Ustawiamy wartość napięcia, natężenie prądu ładowania, rodzaj ogniwa i przypisujemy tym ustawieniom numer od 1 do 5. W trybie Load Data po prostu wczytujemy te opcje i od razu możemy rozpocząć ładowanie. Ten program jest bardzo przydatny, gdy na przykład bardzo często ładujemy ogniwa o różnych parametrach. Teraz zajmijmy się funkcją User Set Program i przejdźmy do przeglądu opcji, które są w niej zawarte. Pierwszą opcję sprawdziliśmy już wcześniej. Możemy tu wybrać napięcie charakterystyczne dla poszczególnych ogniw litowych, czyli dla litowo-polimerowych, litowo-żelazowych i litowo-jonowych. Strzałką w prawo przechodzimy dalej do programu LiPo, lilo, LiFe, Check Time, gdzie ustalamy maksymalny czas sprawdzania przez ładowarkę parametrów naszego akumulatora. Kolejne dwie funkcje to ustawienie parametru Delta Peak dla pakietów niklowych NIMH oraz NICD. Delta Peak lub Negative, czyli Delta V, ujemny przyrost napięcia. Jest to najszybszy sposób ładowania. Wykorzystane jest tu zjawisko polegające na tym, że dla ogniw NICD podczas ładowania napięcie rośnie, a gdy ogniwo osiągnie stan naładowania przy stałym prądzie, napięcie dość gwałtownie spada. Peak. Spadek tego napięcia zarejestrowany przez ładowarkę informuje ją, aby zakończyć proces ładowania. Po skończonym ładowaniu przełącza się ona w tryb podładowywania prądem około 0,1 C. Aby zjawisko opisane powyżej było wystarczająco wyraźne, ogniwa należy ładować prądem minimum 1/2 C. Uważajcie i pamiętajcie, że nie wszystkie ogniwa dopuszczają tak duży prąd ładowania. Kolejna opcja pozwala nam na ustawienie temperatury, po której przekroczeniu ładowarka automatycznie przerwie proces ładowania. Funkcja dostępna tylko w czasie, kiedy do ładowarki został podpięty czujnik temperatury. Dalej mamy opcję Waste Time. Podczas procesu ładowania, rozładowania, pakiet znacznie się nagrzewa. Program ładowarki posiada możliwość ustawienia przerw czasowych, które pozwolą pakietowi odpowiednio ostygnąć przed rozpoczęciem kolejnego cyklu ładowania lub rozładowania. Safety Timer. Gdy rozpoczyna się proces ładowania, jednocześnie zostaje uruchomiony zintegrowany timer bezpieczeństwa. W przypadku, gdy zostanie wykryty jakikolwiek błąd lub ładowarka nie będzie w stanie wykryć, czy pakiet jest w pełni naładowany, timer bezpieczeństwa zabezpiecza pakiet przed przeładowaniem.
Capacity Cut Off. Ładowarka posiada specjalny program dbający o pojemność pakietu. Jeśli napięcie Delta Peak nie może być wykryte lub czas timera bezpieczeństwa upłynie, proces ładowania zostanie automatycznie przerwany po osiągnięciu wcześniej zaprogramowanego progu naładowania, ustalonej maksymalnej pojemności pakietu. Key Beep Buzzer. Za każdym razem, gdy zostanie naciśnięty dowolny przycisk, ładowarka sygnalizuje o tym fakcie dźwiękiem. Dodatkowo w trakcie pracy ładowarka sygnalizuje dźwiękiem lub melodyjką każdą zmianę parametru czy opcji. Ta funkcja może zostać wyłączona lub włączona. Input Power Low Cut Off. Ta funkcja ma za zadanie monitorowanie napięcia akumulatora zasilającego ładowarkę. Jeżeli napięcie jest niższe niż wartość ustalona przez użytkownika, program zakończy pracę, aby chronić akumulator zasilający ładowarkę. Jak widzicie, ładowarka Redox Beta Combo daje dość szerokie możliwości ładowania różnych pakietów, jest wyposażona w niezbędne funkcje związane z ładowaniem i posiada oprogramowanie ułatwiające obsługę ładowarki. Urządzenie wyposażono w funkcje podnoszące bezpieczeństwo procesu ładowania. Poza wszystkim relacja jakość-cena w tym produkcie jest bardzo korzystna. Ja i wielu moich kolegów korzystamy z tej ładowarki i nie ma z nią problemów. Dlatego z czystym sumieniem polecam ją nowym i średnio zaawansowanym modelarzom.